Pora na decyzję. Kreta czy Islandia?
Kreta! I nie zapomnij karty kredytowej Maxima z Credit Agricole.
Jasne, skorzystamy z atrakcyjnych warunków przewalutowania i nie tylko.
Gdzie w tym roku chcesz jechać na wakacje? Pisz na w w w kropka r m f kropka f m. Do wygrania dwa tysiące, a w wielkim finale pięć tysięcy złotych. Z kartą kredytową Maxima z Credit Agricole masz korzystne kursy walut.
Rzeczywista roczna stopa oprocentowania dla karty Maxima z abonamentem premium to dwadzieścia pięć i siedemdziesiąt setnych procent. Będziesz korzystać z kursów walut organizacji płatniczych. Przyznanie limitu kredytowego w karcie i jego wysokość zależy od pozytywnej oceny Twojej zdolności kredytowej. Wszystkie dokumenty, warunki i opłaty znajdziesz na credit myślnik agricole kropka pl ukośnik Maxima. Credit Agricole Bank Polska S A. Materiał ma charakter informacyjny. Organizatorem konkursu jest Radio Muzyka Fakty Grupa R M F. Konkurs trwa do dwunastego czerwca. Szczegóły na w w w kropka r m f kropka f m.
Po reklamie.
Pełna obsada w redakcji Faktów, no to możemy zaczynać. To jest wieczór wyborczy w R M F F M. Tomasz Staniszewski, dwudziesta pierwsza.
No to zaczynamy. Od czwartku ponad trzysta pięćdziesiąt milionów Europejczyków wybier- wybierać mogło siedmiuset dwudziestu europosłów, w tym gronie pięćdziesiąt trzy mandaty dla Polski. Komu dziewiątego czerwca zafundowaliśmy zatem bilet do Brukseli? Zapraszam na specjalne wydanie Faktów R M F F M tuż po zamknięciu lokali wyborczych. dwudziesta pierwsza minęła, koniec ciszy wyborczej, zatem karty na stół. Zaczynamy zatem fakty od aktualnych, najnowszych wyników sondażu Exit Poll Ipsosu dla największych telewizji. I tak zwycięzcą wyborów parlamentarnych Koalicja Obywatelska, ponad trzydzieści osiem procent głosów. Takie są ostatnie dane, jakie e, wynikają z e, najnowszych sondaży Exit Poll Ipsosu. E, następnie e, drugim ugrupowaniem Prawo i Sprawiedliwość. Według tych najnowszych danych podział mandatów w Europarlamencie to dwadzieścia jeden mandatów dla Koalicji Obywatelskiej, dla Prawa i Sprawiedliwości dziewiętnaście. Trzecim ugrupowaniem Konfederacja, tutaj sześć mandatów, cztery mandaty dla Trzeciej Drogi i dla Lewicy trzy euromandaty według danych Ipsosu. Przypominam, to są trzecie wybory w ciągu roku, dziewięć miesięcy po wyborach parlamentarnych, czterdzieści dziewięć dni po wyborach samorządowych. Zatem sprawdźmy raz jeszcze, dla kogo to jest wieczór szczęśliwy, bo Polska już wybrała.
Eurowybory po polsku w faktach R M F F M.
W sztabie Platformy Obywatelskiej w Muzeum Etnograficznym w Warszawie, sztabie zwycięskim przy ulicy Kredytowej w Warszawie jest nasz reporter Mateusz Chłystun. Mateuszu, trzydzieści osiem i dwie dziesiąte procent poparcia dla Koalicji Obywatelskiej.
Zgadza się, dobry wieczór. Tak jest. Z wielkim entuzjazmem przyjęli ten wynik głosowania obecni w sztabie Koalicji Obywatelskiej działacze tego ugrupowania, kluczowi politycy. Na scenę wszedł właśnie Donald Tusk, premier, który rozpoczyna swoje przemówienie. Wszystko wskazuje na to, że Polskę w Brukseli z Koalicji Obywatelskiej reprezentować będą startujący z jedynki do niedawna szef M S W I A Marcin Kierwiński, ale też poseł Michał Szczerba oraz, oraz Kamila Gasiuk-Pihowicz. To jednak, i miejmy to na uwadze, podkreślam, wyniki exit poll i szacunki na ich podstawie. Również z ich analizy wynika, że do Europarlamentu nie dostała się startująca z drugiego miejsca była prezydent Warszawy Hanna Gronkiewicz-Waltz. Na scenie, jak mówiłem, rozpoczęło się właśnie przemówienie premiera Donalda Tuska. Na sali pośród dziesiątek działaczy i kluczowych polityków koalicji jest też, co ciekawe, odtwórca roli Kmicica w Potopie Jerzego Hoffmana, filmu, który swoją premierę miał pół z Ligą kandydowała żona Daniela Olbrychskiego. Donald Tusk trzy kwadranse temu napisał na portalu X: Jezu, jak się cieszę, to cytat. Chyba, wziął to chyba w nawias, ale biorąc słowo chyba w nawias, teraz już może je spokojnie z tego nawiasu uwolnić. Działacze koalicji cieszą się i z dużym entuzjazmem na ten wynik zareagowali. Z przepełnionego entuzjazmem sztabu Koalicji Obywatelskiej Mateusz Chłystun.
Tam trwa teraz wystąpienie Donalda Tuska. Przypominam, trzydzieści osiem i dwie dziesiąte procent poparcia dla Koalicji Obywatelskiej. Drugim ugrupowaniem w tych eurowyborach z poparciem trzydziestu trzech i dziewięć dziesiątych procent poparcia Prawo i Sprawiedliwość. Dlatego ze sztabu wyborczego Platformy Obywatelskiej błyskawicznie przenosimy się do sztabu PiSu, czyli siedziby Prawa i Sprawiedliwości przy ulicy Nowogrodzkiej w Warszawie. Tam jest Krzysztof Zasada.
Tak, zgadza się. No, radości zbyt wielkiej tutaj nie ma. Po krótkich słowach e, rzecznika partii na scenę już wyszedł Jarosław Kaczyński i rozpoczął. Ten wynik to dla nas wielkie zadanie. Musimy się podjąć teraz takiej pracy, która sprawi, że wyciągniemy wnioski i będziemy w stanie wygrywać następne wybory. Droga do zwycięstwa jest otwarta. Wtedy rozległy się rachityczne brawa oraz i okrzyki brawo, brawo, brawo. Premier Kaczyński e, wspomina także wybory, w których Prawo i Sprawiedliwość nie wygrywało i mówił, że Sprawiedliwości jest wyzwanie po to, żeby kolejne wybory wygrywać, jak mówi Jarosław Kaczyński. Ze sztabu PiS Krzysztof Zasada.
Tak. Tak jest, bo to były ważne dla PiSu wybory, które miały udowodnić, że ta, to ugrupowanie jest partią, które osiąga wyniki dające nadzieję na to, że może powrócić do władzy. To były także ważne wybory dla byłych ministrów i sekretarzy stanu obecnego rządu, którzy planowali przeprowadzkę do Brukseli. Wreszcie ważne wybory dla lokomotyw, które miały ciągnąć partyjny wynik. A my teraz przenosimy się do sztabu wyborczego Konfederacji, bo Konfederacja w tych wyborach osiągnęła trzeci wynik, niespełna dwanaście procent poparcia. W Centrum Praskim Koneser jest reporter R M F F M Jakub Rybski. Jakub, jak tam przyjęto ten wynik?
Dzień dobry. No, ten spokój, który jeszcze przed chwilą panował w sztabie Konfederacji, to była tylko cisza przed burzą, bo już po ogłoszeniu pierwszych sondażowych wyników wyborów ta atmosfera sielanki przerodziła się w olbrzymią euforię i ekscytację. Była trema, były nerwy wśród polityków Konfederacji, ale teraz wstępne wyniki wskazują, że Konfederacja uzyskała jedenaście przecinek dziewięć procent głosów, co daje partii ostatnie miejsce na podium. Przemówienie przed chwilą rozpoczął Sławomir Mentzen, który podziękował wyborcom i powiedział, że to najlepszy i można powiedzieć historyczny, historyczny wynik tego ugrupowania, które prawie dwukrotnie poprawiło swój wynik z ostatnich wyborów do Parlamentu e, Europejskiego. Wówczas partia, której obecnie przewodniczącymi są Krzysztof Bosak i Sławomir Mentzen, uzyskała cztery przecinek pięćdziesiąt pięć procent. Przypomnę jeszcze raz, wstępne wyniki sondażowe dają Konfederacji jedenaście przecinek dziewięć procent głosów i z takim wynikiem partia może wprowadzić do Parlamentu Europejskiego nawet sześciu posłów. Ze sztabu Konfederacji w Centrum Praskim Koneser Jakub Rybski.
Za Konfederacją trzecia droga osiem i dwie dziesiąte procent poparcia. Zatem przenosimy się do Browarów Warszawskich. Tam właśnie rozlokował się sztab wyborczy trzeciej drogi. Słychać już Szymona Hołownię. Na miejscu jest Magdalena Greinert. Magdo, jak liderzy tego ugrupowania przyjęli czwarte miejsce za Konfederacją?
Dzień dobry.
Europą, bo nasi przedstawiciele trzeciej drogi, dziś już to widać, już to się układa, że zostanie utrzymana koalicja socjalistów, Partii Ludowej i liberałów, czyli Renew Europe, że my naprawdę będziemy tą Europą rządzić.
Rozczarowanie i nerwowość. Tak chyba najtrafniej można opisać reakcję polityków i sympatyków Trzeciej Drogi, tych, którzy stoją tutaj w sztabie przed podwyższeniem i liderów Trzeciej Drogi. Wieczór wyborczy w tym miejscu właśnie się rozpoczął od zaproszenia liderów, kandydatów do Europarlamentu na scenę.
Będziemy rządzić nią mądrze, będziemy stabilizować, a nie chwiać.
Marszałek Szymon Hołownia zaczął od gratulacji dla Koalicji Obywatelskiej, a potem dodał, że wyniki jeszcze nie są ostateczne i że należy jeszcze trochę poczekać.
I to możemy wam dzisiaj obiecać. Nasi przedstawiciele pójdą tam, żeby zadbać o europejską gospodarkę, o silną wspólnotę, o pieniądze dla nas wszystkich, o równość dla tych, którzy tej równości jeszcze potrzebują.
I chociaż nikt tego głośno nie powiedział, widać, że miejsce Trzeciej Drogi poza podium i jednocyfrowy wynik to ogromny zawód. Ze sztabu Trzeciej Drogi Magdalena Greinert.
Będziemy mieli mnóstwo pracy i zrobimy ją dobrze.
Piątym ugrupowaniem Lewica sześć i sześć dziesiątych procent poparcia. Liderzy Lewicy zgromadzili się w stołecznej restauracji Villa Foksal. Tam na miejscu Michał Dobrołowicz. Michale, zatem na gorąco. Jak tam komentowany jest ostatni wyborczy wynik Lewicy?
Odpowiem bardzo delikatnie. Na twarzach i w wypowiedziach liderów lewicy na pewno nie widać, nie słychać radości. Co widać, co słychać? Na pewno niepewność, na pewno oczekiwanie, jakie będą ostateczne wyniki. Czy to będą faktycznie, jak mówiłeś, trzy mandaty.
No bo co w tej chwili tylko trzy mandaty dla Lewicy.
No właśnie, są nadzieje, że to może będą cztery, może pięć, czy to faktycznie będzie ten wynik ostatecznie, te dwie sześć i sześć dziesiątych procent, to jest ta niepewność. Oklaski tutaj na pewno trwały też mniej więcej sześć sekund, jak policzyłem. Dlatego teraz cicho w moim tle, nieprzypadkowo. Trwają przemówienia liderów lewicy. Robert Biedroń przed chwilą był przed mikrofonem. Pogratulował zwycięzcom tych wyborów. Zaznaczył, że przedstawiciele lewicy na pewno zwycięzcami dzisiaj się nie czują. Robert Biedroń dodał też, że można było zrobić więcej. Przyznał to otwarcie i dodał też, że najważniejsze, że udało się, cytuję, dać odpór tym, którzy działają antyeuropejsko. Przed chwilą jeden z przedstawicieli lewicy tutaj podszedł do mnie i powiedział, proszę zwrócić uwagę, ile tutaj dookoła jest młodych osób. I faktycznie na tej błękitnej scenie, scenie w barwach flagi Unii Europejskiej teraz wielu dwudziestolatków i w przemówieniach tutaj słychać głosy, że właśnie w młodych ludziach jest nadzieja, jeśli chodzi o przyszłość lewicy. Lewicy dzisiaj rozczarowanej, dzisiaj niepewnej. Ze sztabu lewicy w Warszawie Michał Dobrołowicz.
Dziewiąty dzień czerwca. Po raz pierwszy od dwa tysiące piętnastego roku Prawo i Sprawiedliwość nie ma najlepszego wyniku w wyborach ogólnopolskich. Zatem data historyczna. Co w tej sprawie ma do powiedzenia Krzysztof Berenda?
<laughs> Witam.
Krzysztofie, to jest duża niespodzianka.
To jest duża niespodzianka. Mamy tak na dobrą sprawę dwie mijanki, jak to się ładnie mówi, na które warto zwrócić uwagę. To znaczy po pierwsze mamy to, o czym mówisz, czyli Platforma, czyli Koalicja Obywatelska wyprzedza PiS, to jest jedna mijanka. Druga mijanka na miejscach dalszych, czyli to, że Konfederacja wyprzedza pozostałe partie i to ona wskakuje na podium. To jest też pewną niespodzianką, ale e, przeczesałem te dane, które mamy pod kątem nazwisk, tak już konkretnie. Kto wchodzi, kto nie wchodzi. Podkreślam, to jeszcze są wyniki sondażowe, ale jest parę niespodzianek. Znaczy na przykład największą niespodzianką może być to, że wygląda na to, że najlepszy wynik w kraju Borys Budka osiągnął, ten, który zastąpił Jerzego Buzka. Pamiętają Państwo, Jerzy Buzek zawsze osiągał rekordowe wyniki do Europarlamentu i teraz w jego buty wszedł Borys Budka. Bardzo dobry wynik Bogdan Zdrojewski również osiągnął. E, warto popatrzeć na to, kto jednak nie spełni swojego brukselskiego snu i nie zostanie europosłem. Wszystko wskazuje na to, że Jacek Kurski, drodzy Państwo, jednak nie będzie europosłem. Tak samo promowany przez prezydenta Wojciech Kolarski. Prawdopodobnie wypadnie Karol Karski, wypadnie również Łukasz Schreiber. Jeżeli popatrzymy na Koalicję Obywatelską, Wszystko wskazuje na to, że była prezydent stolicy Hanna Gronkiewicz-Waltz nie będzie europosłem. Europosłem nie będzie także Marcin Bosacki z Platformy, nie będzie także Tomasz Frankowski, kiedyś znany piłkarz. Wiele nazwisk jest niepewnych, waży się przyszłość na przykład Michała Dworczyka, nie ma stu procent pewności, czy Michał Szczerba. Prawdopodobnie on zostanie europosłem, ale to jeszcze się waży. Janusz Lewandowski, wieloletni europoseł, również jest zagrożony. Ma szansę się dostać, ale jeszcze musi pewnie do rana poczekać na wyniki. Trochę, jak widać, niespodzianek tutaj, drodzy Państwo, jest.
Krzysztof Berenda, dziękuję bardzo. Fakty na żywo w R M F F M.
Fakty, opinie, komentarze.
W studiu naszego internetowego radia R M F dwadzieścia cztery Tomasz Terlikowski i jego pierwsi goście.
A moim pierwszym gościem jest Arkadiusz Myrcha, wiceminister sprawiedliwości, poseł Koalicji Obywatelskiej i Marcin Ociepa, poseł Zjednoczonej Prawicy, były wiceminister obrony narodowej. Witam serdecznie. No i zaczynamy od zwycięzcy.
Dobry wieczór. Dobry wieczór.
No trudno inaczej. Mijanka wam się w końcu udała.
No udała się i ogromna radość, nie będę ukrywał, w, w sercach naszych, naszych wyborców przede wszystkim. dziesięć lat czekania, dziesięć lat ciężkiej pracy, udało się.
No i teraz jest pytanie do Prawa i Sprawiedliwości. Już się nie da mówić, że wygrywacie wyborów, tylko rządzić nie możecie.
Szanowni Państwo, zwycięzców jest tak naprawdę w sensie strategicznym, politycznym dwóch, tak? To znaczy po pierwsze rzeczywiście Platformie udała się mijanka, co ma znaczenie dla efektu psychologicznego, a także, a także oczywiście, także w tej rywalizacji z Prawem i Sprawiedliwością, natomiast także jest to upokorzenie dla koalicjantów Platformy Obywatelskiej.
No dla was również.
Natomiast z drugiej strony dla, dla, dla Prawa i Sprawiedliwości to jest jednak utrzymanie tego poparcia, bo to poparcie od wyborów parlamentarnych przez wybory samorządowe aż do europejskich jest mniej więcej na tym samym poziomie. I to jest zwycięstwo PiSu, że zatrzymał efekt spadkowy, który był nieuchronną konsekwencją każdy, każdego oddania władzy.
I do tego, czy to jest zwycięstwo PiSu, czy nie, to jeszcze wrócimy. Oddaję głos do studia w Krakowie.
Marcin Ociepa, Arkadiusz Myrcha zostają w studiu R M F F M. Oni będą gośćmi radia R M F dwadzieścia cztery. Ja przypomnę, Koalicja Obywatelska zdecydowanym zwycięzcą wyborów do Parlamentu Europejskiego. Według sondażu Exit Poll Ipsosu dla największych telewizji ta partia uzyskała ponad trzydzieści osiem procent głosów.
Słuchajcie, jestem tak szczęśliwy. Mamy prawo do radości i do wzruszenia. Ja nie będę ukrywał, że, że jakoś tam w środku przełykam łzy. No, muszę być twardy, wiecie.
Pierwsze słowa lidera zwycięskiego ugrupowania Donalda Tuska. Na drugim miejscu Prawo i Sprawiedliwość z poparciem prawie trzydziestoczteroprocentowym, dokładnie trzydzieści trzy i dziewięć dziesiątych procent według sondażu Ipsosu. Na miejscu trzecim Konfederacja jedenaście i dziewięć dziesiątych procent głosów, Trzecia Droga osiem i dwie dziesiąte, no i ostatnie piąte miejsce dla Lewicy sześć i sześć dziesiątych. Kolejne wydanie Faktów R M F F M punktualnie o dwudziestej pierwszej trzydzieści, a w nich relacje ze sztabów zwycięzców i przegranych, kolejni gości, kolejne komentarze, a teraz jeszcze pilne doniesienia z innych państw Unii Europejskiej, bo jak informuje nasz paryski korespondent Marek Gładysz, po zaskakującym sukcesie w eurowyborach skrajnie prawicowego Zgromadzenia Narodowego prezydent Emmanuel Macron zapowiada rozwiązanie zgromadzenia i przedterminowe wybory, zatem w R M F F M sprawdzajcie fakty.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.
To jest wieczór wyborczy w R M F F M. Jak słyszeliście, jeszcze bardzo dużo będzie się działo, jeszcze bardzo dużo będzie o polityce. No to dlatego teraz łapiemy chwilę oddechu na ten niedzielny wieczór. Purple Disco Machine, Sophie and the Giants. Gramy.